Proszę pana przewodniczącego Liszkę o odczytanie projektu numer osiem. No i tyle znowu.
Uchwała numer osiem łamane przez czterysta trzynaście łamane przez dwa tysiące czternaście Rady Dzielnicy dziesiątej Swoszowice z dnia piętnastego stycznia dwa tysiące czternastego roku w sprawie korekty listy zadań priorytetowych na dwa tysiące czternasty rok. Podstawa prawna. Paragraf pierwszy. Rezygnuje się z realizacji zadań priorytetowych. Czwarty dzielnicowy turniej sportowy dla uczniów szkół podstawowych z terenu dzielnicy dziesiątej, kwota cztery tysiące złotych. Dzień Dziecka i Sportu w, w Szkole Podstawowej numer dziewięćdziesiąt siedem, ulica doktora Judyma dziesięć, kwota dwa tysiące złotych. Zakup wyposażenia dydaktycznego dla przedszkola samorządowego numer sto trzydzieści dwa w Swoszowicach przy ulicy Merkuriusza Polskiego sześć, kwota pięć tysięcy złotych. Podgórska Biblioteka Publiczna, filia numer pięć w Swoszowicach, zakup nowości książkowych i audiobookowych oraz zakup wyposażenia, kwota siedem tysięcy złotych. Utrzymanie bieżące terenów zielonych w dzielnicy dziesiątej, kwota dwa tysiące złotych. Remont związany z połączeniem wewnętrznych dwóch budynków O K K Wróblowice wraz z malowaniem po remoncie, kwota trzydzieści tysięcy złotych. Zakup tablic multimedialnych dla Szkoły Podstawowej numer dziewięćdziesiąt siedem, kwota trzynaście tysięcy złotych. Paragraf drugi. Podtrzymuje się realizację pozostałych zadań znajdujących się na liście zadań priorytetowych na dwa tysiące czternasty rok. Paragraf trzeci. Pozostałe środki w wysokości ośm tysięcy sześćset złotych z zadania pod nazwą Budowa boiska wielofunkcyjnego przy W L K S Kraków. Zadanie wieloletnie. Uchwała numer trzynaście przez sto sześćdziesiąt siedem przez dwa tysiące jedenaście z siedemnastego listopada dwa tysiące jedenastego roku z późniejszymi zmianami przeznacza się na zadanie. Organizacja parafiady, kwota pięć tysięcy złotych. E, festyn w e, osiedlu Wróblowice, kwota trzy tysiące sześćset złotych. Paragraf czwarty. Rozszerza się listę zadań priorytetowych o zadanie O S S Opatkowianka, modernizacja obiektów sportowych, kontynuacja, kwota tysiąc dziewięćset złotych. Dodatkowe lekcje W F U S P dziewięćdziesiąt siedem, doktora Judyma dziesięć, kwota tysiąc sto złotych. Uchwała wchodzi w życie, paragraf piąty, uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
I tutaj otwieram dyskusję i zarazem y, sam się pierwszy do niej zgłaszam. Tak jeszcze, szanowni państwo radni, y, wrócę na moment do poprzedniej uchwały, jako że tak jak mówiłem i ta one są wszystkie połączone. Otóż tutaj był jeden głos na nie i jeden głos wstrzymujący się. Ja panom radnym, którzy tak zagłosowali, to jest panu radnemu Galasowi, panu radnemu Koteckiemu, pragnę uświadomić bezsens, pomimo że macie takie pełne prawo głosować, to pełen bezsens takiego głosowania. Dlaczego? Bo gdybyśmy nie przyjęli tej uchwały, którą przed chwilą przyjęliśmy, to ta oszczędność na przetargu po prostu automatycznie wróciłaby do budżetu miasta i nasz budżet zostałby pomniejszony. Więc wasz sprzeciw przeciwko tej uchwale, czy też wstrzymanie się od głosu, spowodowałoby nic innego jak uszczuplenie naszego budżetu. Jeśli chcecie, ażeby Rada Dzielnicy Dziesiątej dysponowała jak najmniejszym budżetem, to zagłosowaliście słusznie. Tylko czy jesteście potrzebni jako radni, skoro tak uważacie? To jest mój komentarz, pozwólcie, że, że, że go wygłosiłem, bo absurdalność niektórych zachowań mnie przeraża. Wszyscy jesteśmy radnymi, ale tym bardziej każdy z nas powinien myśleć przy tym, co robi.
Oddaję głos, pan, pan Liszka przeczytał, komentarz był pana Liszki wcześniej, jak sądzę, wyjaśnienie. Zatem otwieram dyskusję i jeżeli ktoś, pan radny Kotecki, proszę bardzo.
Ja do paragrafu trzeciego mam tylko jedno pytanie do Komisji Budżetowej. Chodzi mi o festyn w osiedlu Wróblowice. Czym kierowała się Komisja Budżetowa? Ponownie w roku ubiegłym był festyn w osiedlu Wróblowice i w roku bieżącym także jest festyn w osiedlu Wróblowice. Więc mam pytanie do Komisji Budżetowej. Czym zostało to skierowane? Czy to właśnie zostało... Yy, dlaczego, dlaczego zostały pominięte inne osiedla, choćby nawet osiedle Rajsko? Yy, to, to mam takie pytanie, proszę o odpowiedź pana przewodniczącego.
Znaczy, pan zadaje w kółko to samo pytanie, my w kółko odpowiadamy. No tak zdecydowała, zdecydowała komisja, e, takie było głosowanie, za, zagłosowała za festynem w Wróblowicach. No tak, za, na każde tego typu pytanie jest ta sama odpowiedź.
No, czyli dał pan odpowiedź panu przewodniczącego, przewodniczącemu naszej rady, dlaczego myśmy głosowali w poprzednim głosowaniu. No, tyle, dziękuję.
Znaczy nie rozumiem.
Ale pan przewodniczący rozumie.
Tak?
Też nie, ja też nie rozumiem.
Panie radny Kotecki, przecenia pan moje możliwości. Ja nie widzę żadnego związku między tekstem uchwały, tej, którą teraz głosujemy, a chęcią zmniejszenia budżetu naszej rady.
Gdzie indziej zrobić festyn?
To jest absurdalne.
Co? Ale był czy nie był?
Łączenie jednego z drugim sensu nie ma, to są dwie odrębne sprawy. Proszę wybaczyć, ale mm, przecenia pan naprawdę ciąg logicznych zdarzeń, jeśli twierdzi pan, że jedno z drugim ma cokolwiek wspólnego. Nie ma nic wspólnego.
Ma wspólnego, to tylko pan twierdzi, że nie ma nic wspólnego.
Nie było osiedla Rajsko dwadzieścia.
A ja uważam, że nie ma, tylko pan twierdzi, że ma.
No oczywiście, że tak.
A był wniosek, żeby gdzie indziej zrobić festyn?
No i Stańczyk. A nie było innego wniosku, żebyśmy, tak? Ja się chciałem zapytać, jak można kobieta parafiada ma być.
Ja moment, moment, panie radny, bo tam chyba jeszcze pan...
Jak zwykle Swoszowice.
W Swoszowicach, jak zwykle w Swoszowicach.
Pan Kapera, tak czy nie? Nie, przepraszam, pan radny Murzyn.
Nie, nie.
Pan radny Murzyn, proszę bardzo.
Już zostało wyjaśnione.
A już, już zostałem, już zostałem.
Już, już wie, już.
Było pytanie, gdzie parafiada, odpowiedź w Swoszowicach.
Wobec braku kolejnych zgłoszeń do dyskusji zarządzam głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tego projektu uchwały? Proszę podnieść rękę.
szesnaście.
Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Cztery. Trzy ręce.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta.